Książę i Tchórz. Legenda branży przygodówkowej w Polsce. Wyprodukowane jeszcze przez Metropolis, już nieistniejące. Gra wczytuje się z C D ROMu, więc różnie to może być, aczkolwiek maksymalna pełna instalacja jest, więc mam nadzieję, że to trochę pomoże. <clears throat>
Przygody. Ha! Najlepsi rachmistrze z Silmaniony nie zliczyliby, ile miałem ich w życiu. Ta, o której pragnę wam opowiedzieć, jest jednak e, szczególna. Zdarzyła się bowiem, kiedy byłem już martwy. Martwy od tysiąca lat. Z tym tysiącem może jednak przesadzam, ale w każdym razie, wierzcie mi, martwy wystarczająco długo, aby każdemu mogło się to znudzić. Leżałem sobie w mojej wygodnej, wyściełanej aksamitem trumnie, prezent od wdzięcznego cechu browarników, kiedy to goul, ale nie będę uprzedzał faktów. Dość powiedzieć, iż we wszystko zamieszany był pewien młody człowiek. Mieszkał w krainie pełnej odważnych rycerzy, potężnych czarów, ognistych smoków, pięknych księżniczek i pazernych kupców, ale zamiast szukać przygód, wolał przesiadywać po karczmach i słuchać opowieści bardów. Taki to był młodzieniec. Z głową napakowaną bzdurami i bez żadnego pożytecznego fachu w ręku. A przecież zawsze mógł zostać zręcznym szulerem czy cenionym biboszem. A <laughs> zapomniałem wam powiedzieć, jak ten nicpoń miał na imię. Swoją drogą było to plebejskie imię i nie warto go pamiętać. Lepiej zapamiętać, pod jakim imieniem przeszedł do legend. Podobna historia jak ze mną. <laughs> Nazywajmy go tak, jak chciał być nazywany. Galador. <laughs> Pasowało to imię do niego jak pięść do nosa. Ważniejsze jest jednak, iż ten przemiły młodzieniec miał pecha. Mieszkając w pobliżu pewnego nie mniej miłego nekromanty, który zasłynął z umiejętnego wywoływania demonów. W zamian za władzę nad tymi istotami obiecał im swoją duszę, ale udało mu się z tego wymknąć. Znaczy, w jaki sposób, to nie należy do naszej opowieści, zwłaszcza że aby zrozumieć choć jedną setną z tego, musielibyście pół życia studiować u jednego z najwybitniejszych magów świata, na przykład u mnie. W każdym razie w piekle nastał czas płaczu i zgrzytania zębów. Kiedy tak wybitna duszyczka wymyka się piekielnym sidłom, nigdy nie jest to mile widziane przez zwierzchników. Odpowiedzialnym za cały ten ambaras był pewien demon, charakteryzujący się sporą brawurą i odwrotnie do niej proporcjonalną sumiennością. W związku z tym nie wahał się nawet łamać piekielnych przepisów, co zresztą uczynił w tym wypadku. Krótko mówiąc, namówił naszego przyjaciela Galadora do podpisania cyrografu w zamian za życie pełne przygód i tytuł książęcy. Krew spłynęła po kciuku na pergamin. Piekielny szpon został przybity. Zagrzmiało, błysnęło i nasz Galador, a raczej jego dusza, weszła w ciało nieznanego mu, a najbliższego duchem młodego księcia. Tak łatwo, jak w rozkoszną kotlinkę wchodzi... Zresztą, nieważne. E, o czym to ja... Ach, tak. E, na, nastąpiła przemiana. Ale dusza oryginalnego księcia spłynęła prosto w chciwe diabelskie szpony i demon, rechocząc jak oszalały, porwał ją do piekła. Nawiasem mówiąc, złamał w ten sposób kilka bardzo ważnych przepisów wyznaczonych przez samego arcydemona. Wydawało mu się jednak, iż ma powody do śmiechu.
Nasz drogi Galador znalazł się bowiem na zamku tuż przed walką z niepokonanym czarnym rycerzem, słynącym z siły i okrucieństwa. Cóż mógł więc zrobić? Zrobił to, co każdy z was zrobiłby na jego miejscu, gdyby nagle znalazł się w obcym ciele, stojąc przed dwa razy od siebie wyższym facetem. Uciekł. <laughs>
No dobra, zaczynamy. Bardzo długie demko. Jak na taką starą grę z dziewięćdziesiątego ósmego roku to jest gra. Więc w sumie w tym roku dwudziestopięciolecie obchodzi ta gra. I oto nasz książę. Sowa. No dobra, gramy. Tylko trzeba wiedzieć, aha, czyli tam jak się kliknie, jak w narożnik kliknę, to mam ekwipunek. Na razie pusty. Nie, wystarczy, że kursorem wyjadę do górnej tej, dobra. Wyjeżdżam do górnej tej, a potem muszę za skrzynkę, ok, to jest ekwipunek. No ciekawe rozwiązanie. Obejrzyj.
Mam wrażenie, że przez tę bramę wpadłem z deszczu pod rynnę.
Jakiś grabarz śmieszny. No bardzo y, dobrze się zestarzała ta gra. Szczerze mówiąc, w ogóle się nie zestarzała ta gra. Nadal dla mnie przynajmniej graficznie nawet teraz. No może postać troszkę, troszkę mogłaby być lepsza, ale ogółem tło i wszystko to rysunkowe jest i to się w ten sposób w ogóle nie starzeje. Dobra, co jeszcze możemy użyj?
Nie mogę tego użyć.
Nie może. Tutaj <laughs> wiem, że wszystko, tutaj wszystko trzeba robić ze wszystkim.
Nie mogę tego zrobić.
To jeszcze jest staroszkolna przygodówka, czyli nie ma kontekstowego menu, tylko są różne
Nie mogę tego zrobić.
komendy, ale na szczęście nie trzeba wpisywać żadnych komend, tylko wszystko, co można zrobić, jest pokazane. Porozmawiamy z bramą.
Nie mogę z tym rozmawiać.
Dobra, obejrzyj grób.
Grób jakiegoś Ariwalda. Nigdy nie było na świecie znamienitszego maga i lepszego przyjaciela. I jeszcze napis pod spodem. Zawsze pozostanie w naszej pamięci. Cech browarników.
No proszę, to czyli tu jest grób tego gościa z y, tych, z intra. Szkielet nic. Zobaczmy ten grób.
Bardzo stary grobowiec.
Użyć.
Nie mogę tego użyć.
A otworzyć.
Nie mogę tego zrobić.
Tutaj widzę łopatę do wzięcia, tylko teraz pytanie, co my tu mamy zrobić?
Bardzo stary grobowiec, ale napis się nie zatarł. Tu leży pochowany ze swoim mieczem Sir Paladar, obrońca dziewic, pogromca smoków, postrach goblinów.
No.
Dziewic?
Czyli tu jest grób rycerza. I jak już wiemy, to się zmienia. Dobrze. Łopata. Spróbujmy zabrać.
Lepiej nie ryzykować z takim wojowniczym gnomem w pobliżu.
No, czyli to jest gnom. Myślałem, że zombiak.
Piłem, kradłem i oszukiwałem. Życie było piękne.
Grób złodzieja. A tutaj nie ma? Zatarty?
Bardzo stary grobowiec.
Dobra, czyli tu jest bardzo stary grobowiec. Sowa.
Mądry ptak, ale trochę się go boję. Zwłaszcza w takim miejscu jak to. Nie mogę tego wziąć.
Nie możesz wziąć sowy.
Nie mogę tego użyć.
Dobra, pogadajmy z tym grabarzem.
Wygląda gorzej niż ja się czuję.
Porozmawiaj.
Przep... Przepraszam.
Nie ma mowy. Idź sobie. Nie widzisz, że staram się ciebie ignorować?
Ale ja nic...
Wiedziałem.
Co to za miejsce?
Nie twój interes. Zgiń, przepadnij, siło nieczysta.
Wygląda to chyba na cmentarz.
Poważnie? Zawsze myślałem, że mieszkam na kolorowym i radosnym placu zabaw.
Placu zabaw? A, rozumiem. Staramy się być dowcipni.
Jesteśmy dowcipni. <laughs> A teraz idź już stąd. To nie miejsce dla szaleńców.
Jak to szaleńców?
Jak to szaleńców?
Wy, ludzie, jesteście wszyscy szaleni. Żyjecie jakieś marne dwieście czy ile tam lat i to źle na was działa. Ciągle gnacie tu i tam, spieszycie się i nie potraficie usiedzieć nawet stu lat w jednym miejscu.
Stu lat? Rozumiem. Więc pan jest jedną z tych legendarnych długowiecznych istot. Pewnie ma pan z tysiąc lat albo więcej.
Kiedy się rodziłem, ludzie byli jeszcze cali owłosieni, chodzili po drzewach, podpierali się ogonami, a na banana mówili jup jup.
<laughs>
Tak, to było jakiś czas temu.
Proszę, musi mi pan pomóc wydostać się stąd.
Wróć, którędy przyszedłeś.
Ale tam, kiedy nie mogę, naprawdę, proszę mi wierzyć.
O, zamknij się już! Spróbuję kogoś obudzić. Hin, hi, kurin. Hin, hi, kurin. Cholerne dusze! Nigdy ich nie ma, gdy są potrzebne. Przykro mi, człowieczku, ale nie mogę ci pomóc.
Oho, ale poszedł czyścić inny grób. Może teraz łopatę weźmiemy.
Lepiej nie ryzykować z takim wojowniczym gnomem w pobliżu.
Aha, czyli nadal nie możemy. Dobra, to pogadajmy jeszcze z nim raz.
Może trzeba z nimi inaczej porozmawiać.
Sztuka konwersacji to umiejętność, którą posiadłem w niewiarygodnym stopniu. Moja mowa jest jak płatki fiołków padające na jedwabną poduszkę, a jej słodycz wprost proporcjonalna do mojej urody.
O matka.
A sam przyznasz, że nie można nic odmówić temu szlachetnemu obliczu, które widzisz przed sobą. Zresztą zawsze wyróżniałem się osobistym wdziękiem i czarem. Jakieś pięćset lat temu zakochała się nawet we mnie pewna wiedźma. Była niezwykle przystojna. Może tylko miała nos zbyt blisko brody. Masz z tym jakiś problem?
Nie, oczywiście nie.
I słusznie. Precipite volissime balmente.
Hmm. A może tak? Sai puakiwikaupias. Cholera! Nic z tego nie będzie.
No coś mi się wydaje, że... No tu nigdzie nie da się iść więcej. Nie. Nie da się nigdzie iść. Czyli prawdopodobnie jeszcze trzeba z nim pogadać. Chyba mu na ambicje trzeba iść. Usiąść. Albo na taki lekki szantaż.
Wiedziałem, że całe to czarowanie to bójda.
Ha! I grasz z moją ambicją, człowieczku. Udało ci się.
Nareszcie.
O, w mordę!
Witaj, młody człowieku. Kim jesteś? Złodziejem grobowców?
Ależ nie, jestem... Uch, to nie tak łatwo wytłumaczyć, bo...
A, zawsze wydawało mi się, że to najprostsze pytanie na świecie.
Demon zmienił moje ciało, to znaczy właściwie moja dusza,
Na pogawędki o drobiazgach czas będzie potem. A co do twoich czarodziejskich sztuczek, to jak mówi stare przysłowie, nie chwal się dokonaniami dnia wczorajszego, gdyż nie będziesz miał się czym chełpić jutro. Wniosek z tego taki, że czas napić się piwa. Bywaj.
ale...
A? Też odczuwasz pragnienie?
Chyba nie.
Nie wiesz, kim jesteś i nie wiesz, czy odczuwasz pragnienie? Może porozmawiajmy o tym, co wiesz.
Wiem, że chcę się stąd wydostać.
O, coś nas łączy. <laughs> To miłe. Tysiąc lat temu było niedaleko stąd miasto, a w tym mieście była sobie miła, przytulna, cieplutka karczma. Podawali piwo, krasnoludzki spirytus z piwem i pyszną golonkę z chrzanem gotowaną w piwie.
Pod ścianą siedziało piwo, yy, to znaczy bard, i pisał poemat. Najczęściej o mnie.
Byłeś sławny?
Pytasz ptaka, czy umie latać, albo rybę, czy umie pływać? Oczywiście, że byłem sławny. Ręka mdlała mi od udzielania autografów. Zaszczytem dla książąt i królów było, jeżeli zechciałem przechylić z nimi kufelek. Sam Adanor Wszobrody odmówił mi trzydziestego siódmego kubeczka krasnoludzkiego spirytusu. Następnego dnia zresztą uroczyście ślubował abstynencję do końca życia.
Moglibyśmy razem sprawdzić, czy ta karczma jeszcze stoi.
Ho, ho, chłopcze, nie dasz rady nadążyć za spragnionym czarodziejem. Ale zostawię ci pewną użyteczną rzecz.
O, jakaś mapa.
To mapa magiczna, ale każdy może z niej korzystać. Trochę przeleżała, więc uaktywni się dopiero za dłuższą chwilę. Przez ten czas możesz sobie przeszukać tutejsze groby. Skoro w moim było coś tak ciekawego jak ja, może i w innych coś się znajdzie.
Co?
Och, nie bój się, są od dawna puste. Nie chodzi mi o żadnego z mieszkańców, ale może coś interesującego, coś magicznego. Czuję jakąś aurę, ale szczerze mówiąc, mam za dużą ochotę na piwo, aby móc spokojnie myśleć. Jak chciałbyś jeszcze pogadać, to będę w mieście.
A jeśli tam nie ma już miasta?
To znajdziesz mnie w najbliższej karczmie. Chyba nie wprowadzono tu prohibicji. Do zobaczenia! I pamiętaj, jeżeli dzieje się coś złego, usiądź sobie spokojnie i wychyl kufelek piwa.
<laughs>
Świat od razu stanie się lepszy. Przy okazji, jestem Arivald Silmaniony, arcymag tajemnego bractwa i mistrz sztuk magicznych.
A ja chyba Galador.
No to czarodziejek poszedł, dał nam mapę. Czyli tutaj się ten Archibald, to, aha, no to stąd zastanawiałem się, jak on to się znalazł w tym intrze. Teraz już wiemy. Dobra, mamy łopatę.
Możemy przeszukać w takim razie grób rycerza.
Nie mogę tego... Użyteczne narzędzie pracy.
Użyj na grób rycerza.
Czuję się trochę nieswojo, ale skoro Arivald pozwolił...
O, proszę bardzo.
Dobrze mieć takiego przyjaciela u boku. Chciałem zobaczyć, co jest w pustym grobie, a nie szukać ropy.
Jeszcze raz. <laughs> Nie szukać ropy. Dobra, grób złodzieja. O, jakiś talizman.
Chciałem zobaczyć...
Dobra, dobra. I trzeci grób to nie, niepodpisany. Szmaragd jakiś.
Chciałem zo-
I grób Archibalda. O, też jeszcze coś było.
No, no, na szczęście to już koniec tej bezładnej kopaniny. Wszystkie groby hmm, sprawdzone.
Na robale i larwy pajechu! Co tu się działo? Coś ty zrobił, barbarzyńco!
Cholerne krety zawsze się gdzieś wkręcą.
Cholerne krety zawsze się gdzieś wkręcą.
Już od kilkuset lat nie widziałem tu żadnego kreta. Za wyjątkiem tych, które przyrządzam mm, w piołunowym sosie. Więc nie sil się na kłamstwa, ty mała, biała glisto!
<laughs>
I zaznaj smak mojej przewrotności. Przeklinam wszystkie rzeczy, jakie ukradłeś z tego świętego cmentarza!
Noż kurde.
Ale za to przy okazji mapa zaczęła działać.
Czyli co my tu mamy teraz na tym cmentarzu? Sztylet.
Bardzo oryginalny, ale na pewno bardzo niebezpieczny.
Obejrzyjmy.
Talizman w kształcie głowy wilka.
O, to przypomina mi chyba trochę Wiedźmina.
Piękny i na pewno wart fortunę.
Eliksir nieśmiertelności.
Aż trudno uwierzyć, że coś takiego naprawdę istnieje. Magiczna mapa od Arivalda.
Magiczna mapa od Arivalda. No dobra, tutaj chyba już nic.
Nie mogę tego... Nie mogę tego...
Dobra, z sobą chyba nic. Otwórz pnij.
Nie mogę tego zrobić. Nie mogę tego...
Zamknij, pociągnij, też nie.
Nie mam jej ni...
Nie mam nic do powiedzenia, dobra.
Arivald mi pozwolił!
Porozmawiajmy.
Zgiń, przepadnij, żałosna ludzka hieno!
<laughs> Dobra, czyli on już nic nam nie powie. Dobra. Przeklął nam te przedmioty.
Magiczna ma...
Używamy. A, i w tej chwili mamy coś takiego. Tutaj jest ten zapomniany cmentarz. Tu nie wiadomo co. Tu jest zamek Garahan, a tutaj jest miasto. No i musimy się teleportować do miasta. Nie, to nawet się nie...
Tam w oddali widać jakąś samotną chałupkę. To pewnie jakaś pustelnia.
Aha, czyli on w ten sposób odkrył nowy ten. A da się tu zapisać? Zapis stanu gry. Dobra. No dobrze, to tutaj zakończymy na mapce. Nie będziemy wczytywać miasta, bo tam może być jakieś demko. Tutaj zakończymy pierwszy odcinek. I tak wyszedł dość długi. Udało się przejść pierwszą planszę. No, pierwsze demko było długie, bo to ten cały Archibald to się rozgadał trochę, chłopak. Za tydzień odcinek numer dwa.